Dobry wieczór Państwu. Jestem autorką opowiadań. Czasem bywam poetką, ale najczęściej nazywam siebie bajkopisarką. I właśnie jedną z bajek chciałabym Państwu dzisiaj przedstawić. Bajkę, którą dedykowałam nie tylko dzieciom, ale również dorosłym. Myślę, że po części wpisuje się w tytuł dzisiejszego spotkania. Gdzie dom mój? Gdy zima w Europie mroziła, a śnieg przykrył lasy i pola, w Afryce bociany już były, bo taka bocianów jest dola, że muszą opuszczać swe gniazda na okres zimowych miesięcy. Więc był też w Afryce nasz bociek, wśród innych bocianów tysięcy. Tam jadła dla wszystkich starczało, lecz zostać na dłużej nie chciały. I nie wiadomo dlaczego do Polski na wiosnę wracały. Niestety na dzień przed odlotem, gdy burza okropna szalała, to gałąź przez piorun złamana na głowę Boćkowi zleciała. A kiedy przytomność odzyskał, nasz Bociek był sam i w dodatku nie wiedział, gdzie mieszka nieborak, bo pamięć utracił w wypadku. Błąkając się spotkał żółwik, żółwika, co pomoc mu swoją darował, choć przecież bociana problemu w zasadzie ten żółw nie pojmował, bo żółw dom swój nosił na grzbiecie. Więc nie mógł zrozumieć bociana, lecz szukał z nim jego domostwa przez noc całą, prawie do rana. Gdy bociek już zasnął zmęczony, to przyśnił o łąkach znajomych, o gnieździe rodzinnym i stawach wśród pięknych wzgórz położonych. Więc zerwał się ze snu i żegnaj! Zawołał i wzbił się do nieba. Już wiem, gdzie mój dom jest, żółwiku, już mi twej pomocy nie trzeba. Choć żółwik zazdrości nie poczuł, to dziwnie mu serce zabiło i naraz pod jego oczami wilgotno się całkiem zrobiło. I spojrzał na swoją skorupę i westchnął nie wiedzieć dlaczego i wołał coś na pożegnanie, lecz bociek nie słyszał już tego. Tyle jeżeli chodzi o moją twórczość, jak na dzisiaj.
A że należę do Koła Literatów Polskich imieniem Zbigniewa Herberta, to chciałabym zaznaczyć słowem Herberta dzisiejszy kwadrans poetycki. Wiersz z tomu Epilog burzy, brewiarz. Panie, wiem, że dni moje są policzone. Zostało ich niewiele, tyle, żebym jeszcze zdążyć zebrać piasek, którym przykryją mi twarz. Nie zdążę już zadośćuczynić skrzywdzonym, ani przeprosić tych wszystkich, którym wyrządziłem zło. Dlatego smutna jest moja dusza. Życie moje powinno zatoczyć koło, zamknąć się jak dobrze skomponowana sonata. A teraz widzę dokładnie na moment przed kodą porwane akordy, źle zestawione kolory i słowa, jazgot, dysonanse, języki chaosu. Dlaczego życie moje nie było jak kręgi na wodzie, obudzony w nieskończonych głębiach początkiem, który rośnie, układa się w słoje, stopnie, fałdy, by skonać spokojnie u Twoich nieodgadnionych kolan. I jeszcze trzy cytaty ze Zbigniewa Herberta. Idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach, wśród odwróconych plecami i obalonych w proch. Ocalałeś nie po to, żeby żyć. Bądź wierny, idź. Naród, który traci pamięć, traci sumienie. Wierzę, że są rzeczy piękne i brzydkie, dobre i złe, szlachetne i podłe. I biada takim strukturom, w których te granice zostaną zatarte w imię czegokolwiek. Tyle z Herberta. Nie do końca było powiedziane chyba, ale zgodnie z zapowiedzią na plakatach w tegorocznych kwadransach poetyckich chcielibyśmy my z Koła Literatów Polskich imieniem Zbigniewa Herberta przybliżyć Państwu twórczość wrocławskiej poetki świętej pamięci Anny Paciorek.
Dla mnie Ani, koleżanki i przyjaciółki, z którą wielokrotnie przez szereg lat prowadziłam wieczorki literackie, herbertiady w Klubie Muzyki i Literatury. Od jakiegoś czasu, poznając nowo napisane utwory Ani, oceniałam je mówiąc: piękny wiersz, tylko dlaczego taki smutny? Bo tego smutku było w jej twórczości coraz więcej. Smutku, ale i miłości do życia, do rodziny. Ponieważ miałam zaszczyt prowadzić wieczór poetycki promujący jej ostatni tomik W drodze przez manowce, dlatego wybrałam wiersze właśnie z tego zbioru. Składają się one na swego rodzaju pożegnanie, rozliczenie z czasem, przeszłością, akceptację nieuchronnego końca, przedwczesnego końca. Rozprawka o poecie. Poeta, a kto to taki? Poeta to zwykły zjadacz chleba. Często bywa głodny i mieszka na poddaszu. Zewnętrznie podobny jest do człowieka, tylko w środku ktoś ponakręcał go trochę inaczej. Patrzy na świat sercem i duszą, szerzej i głębiej, aż do bólu duszy i mięśni. Jego słowa to spowiedź szeptem, wiatrem, smutek ukryty w zapachu lawendy, fiolecie wrzosów, ból wyrażony krzykiem jak na obrazie Muncha. A miłość to gorąca lawa wypływająca czerwienią z wulkanu serca. Połacie słów zgarnia i ścieśnia czasami w kilku wersach. Mówi więc więcej niż w całej książce. Kiedy jest smutny i traci wenę, rozsypuje litery w kondukcie żałobnym. Kiedy radosny, podpala wodę i księżyc. Przebudzenie. Z kilku słów uwić mądre zdania, jak jaskółki gniazda pod strzechą domu rodzinnego, nakarmić i napoić nimi jak chlebem powszednim serce i duszę, a wodą ciało. Wyjść poza obłoki ego, przesiać ziarna myśli od plew i odkryć, że nie ja tworzę siebie, lecz ja dzieje się we mnie. I zasiać oczyszczone ziarno słów w sobie, owoce żniwa wydać na zewnątrz i wypełnić czas dobrymi czynami.
Dla innych, nie tylko dla siebie. A tyle wiary we mnie było, tyle świetlistych myśli, błękitu, nieba nad głową, marzeń w kolorach tęczy. I przyszła taka chwila, co zdarła ze mnie wszystko i serce roztrzaskała jak kryształowe lustro. Zwinięta w embrionalny kłębek, w kryształki lustra oprawiona, swój ślad stróżkami krwi i potu na ziemię znaczę. Okaleczona. Nim cisza zaśnie w starym zegarze, kroki zamilkną w kropli bezmiaru. Przekwitnie róża mojego czasu, zamilkną skały, ocean zapłacze łzami delfinów, ptaki odfruną w niepamięć. Będę drzwiami bez domu, furtką bez ogrodu, będę, ale inaczej. Czas. Nie zaprzyjaźnia się z nikim odziany w niewidzialną suknię w aureoli obojętności. Biegnie samotnie przed siebie, dotykając swoim istnieniem każdą napotkaną rzecz i każdą istotę. Pozostawia ślady obecności pajęczą siecią i grubą kreską, logiem rozpoznawczym, kraszonym uśmiechem, częściej smutkiem i klęską. Raz smaga jak biczem sztormem, groźnie mrucząc, wchodzi wysoką falą na pokłady naszego życia. Pomiędzy grzmotami straszy błyskawicą, wypala w nas trwałe piętno. Raz delikatnie otula niczym wiatru powiewem. Sekundami wgryza się w nasze jestestwo, groźny, nieubłagalny samotnik, jak potwór z jeziora Loch Ness. Dużo się o nim mówi, a nikt go nie widział. Czas przędzie sekundami godziny, a warkocz komety je wplata, aby szybciej płynąć przez labirynty i dziury w kosmosie. Oplata nas niewidoczną siecią, która pozostawia ślady na rękach i twarzy. Mami nas gwiazdami na granitowej sukni nocy, słońcem rozjaśnia niebo i kusi, aby korzystać z niego, dopóki nam służy. Nie próżnuje, jak pająk przędzie sieci na bezbronne ofiary, nieświadome końca sekund.
jak w klepsydrze piasku. Jeśli czas jest iluzją, czym jest życie? Nadleciały w samym środku dnia, smutne i najczarniejsze, z horyzontem zdarzeń pożerającym słońce miłości. Nadleciały jak nietoperze, jak czarne motyle i opętańcza szarańcza nad ogrodami rozpaczy. Poeta cierpi, poeta kocha głębiej i mocniej, aż po rękojeść rozpaczy, po fiński nóż do przecięcia żył, gdy życie straszniejsze od śmierci. Aż po umarłemu kadzidło, gromnicę zapaloną za późno, aż po i po krzyku. Teraz poeta pisze wiersze aniołom i Bogu. I dobrze mu tam. Dzień za dniem toczy się, włóczy po drogach bezdrożach, na zakrętach rozbija się o łokcie drzew. Zmęczony na polnym kamieniu przysiada. Ten dzień, jak każdy inny, zaczął się wschodem słońca, a zakończył nocą. I mało kto zauważył, że w tym dniu umarł poeta. Ania opuściła nas szesnastego maja tego roku około godziny piętnastej. Pokój jej duszy. Dziękuję bardzo.